Kamery samochodowe VIOFO A329 z dopiskiem S, T lub W to cała gama modelowa wideorejestratorów samochodowych, na którą składa się aż 9 różnych modeli, co pozwala lepiej dopasować kamerę do swoich potrzeb. Niezależnie od wyboru wersji, kamera oferuje znakomitą skuteczność nagrywanego obrazu. Moduł kamery przedniej zapewnia dobrze prezentujące się i szczegółowe pliki 4K z trybem Auto HDR. Co istotne, nagrania pozostają wysoce czytelne również po zmroku dzięki skutecznemu, automatycznie włączanemu trybowi Auto HDR. Moduł kamery tylnej z nagraniami 2,5K również z trybem Auto HDR zwiększa zakres monitorowania również o tył pojazdu. Jeśli tylko wybierzemy niesamowicie szerokokątny moduł kamery wewnętrznej, na nagraniach 2,5K HDR zobaczymy również to, co widoczne będzie poprzez szyby boczne pojazdu. Wisienką na torcie jest teleobiektyw, dostępny w kamerach A329 z oznaczeniem T. Ponownie oferuje on 2,5K Auto HDR, ale dzięki olbrzymiemu przybliżeniu prześciga on skutecznością nawet moduł główny. Co istotne, fenomenalna skuteczność teleobiektywu utrzymuje się również po zmroku. Nawet w ciemnościach umożliwia on rejestrowanie czytelnych materiałów, które mają bezkompromisowo wysoką wartość dowodową. VIOFO A329S, T lub W to również ochrona w czasie postoju pojazdu. Do dyspozycji mamy nagrania low bitrate, które pozwalają kamerze nagrywać w sposób kontrolowany stale. Wybrać możemy również detekcję ruchu z buforowanym zapisem, czyli kamera będzie stale czuwać i jak tylko coś wykryje, na nagraniach będzie również kilkanaście sekund przed momentem detekcji. Kolejna opcja to tryb timelapse, który nagrywa stale, ale w przyspieszonym tempie, co umożliwia na pomieszczenie nawet 30-krotnie więcej plików na nośniku pamięci. VIOFO A329S, T lub W umożliwiają również nagrywanie w trybie multipleksowania, które automatycznie łączy materiał z dwóch lub trzech kamer w jednym pliku o rozdzielczości nawet 8K, co pozwala ograniczyć liczbę plików na nośniku pamięci, ułatwia przeglądanie zdarzeń oraz dzielenie się zdarzeniami w przypadku potrzeby. Na pokładzie nie zabrakło również szybkiego Wi-Fi 6, wsparcia dla aplikacji mobilnej, możliwości podłączenia dysków SSD nawet do 4 TB. Kamerę możemy obsługiwać za pomocą komend głosowych, a skuteczny filtr polaryzacyjny znajdziemy już w zestawie.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.